To tyle w dzisiejszym, nieco krótszym odcinku. Mam nadzieję, że warto było pokazać, jak ten dzwon poświęcony kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu, prymasowi Tysiąclecia, brzmi wyposażony w automatykę, jak również w nowe kute serce. Moim zdaniem na pewno ten dzwon zyskał na jakości, to brzmienie jest delikatniejsze, cieplejsze. Ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, co wy o tym sądzicie. Mam również taką nadzieję, że wkrótce pozostałe dzwony w tym wyjątkowym miejscu doczekają się również napędu automatycznego i wspólnie jako zestaw będą mogły w sposób automatyczny dzwonić, wzywając ludzi na nabożeństwa parafian, jak również oznajmiać ważne wydarzenia w życiu zarówno parafii, jak i naszego kraju, bo miejsce jest wyjątkowe. I też cieszę się, że właśnie w 100. rocznicę święceń kapłańskich Prymasa Tysiąclecia dzwon jemu poświęcony zyskał i nowe serce, i automatykę. Kończąc, zachęcam Was do komentowania tego odcinka, co Wy o tym sądzicie, jaka jest Wasza opinia na ten temat, na temat samego remontu, na temat oprzyrządowania automatyki serca, czy dzwon zyskał, czy dzwon stracił, czy nic się nie zmieniło, jak również inne pytania, które Was nurtują, jakie chcielibyście mi zadać, dlatego że w kolejnym tygodniu, w kolejnym odcinku przymierzam się do drugiego w historii kanału Q&A i chciałem, abyście już tutaj pod tym odcinkiem mogli zadawać mi pytania, co byście chcieli wiedzieć, na co mam odpowiedzieć, co Was nurtuje, ewentualnie co byście chcieli na kanale nowego, czy taka formuła tego kanału jest dla Was odpowiednia, czy nie. Piszcie o tym w komentarzach, jak również na grupie facebookowej. Oczywiście, kto tego nie zrobił, zachęcam Was do dołączenia do naszej grupy na Facebooku z dzwonami przez świat. Tam też możecie się ciekawych różnych rzeczy dowiedzieć, nowości dzwonowych, ciekawostek dzwonowych, jak również zapowiedzi filmów, więc myślę, że warto do tej grupy dołączyć.
No i też chciałbym, żebyście się wypowiedzieli, co zmienić na kanale, właśnie czy taka formuła jest dla Was ok, czy może coś chcielibyście jeszcze innego, bardziej rozbudowany, w którym kierunku by miał ten kanał iść, czy bardziej preferujecie samo dzwonienie, czy też mój komentarz, opinię na ten temat, opis dzwonów w szerszym kontekście, czy nawet miejscowości. O tym wszystkim opowiem, odpowiem Wam w następnym Q&A, który odbędzie się w najbliższą sobotę. A dzisiaj to tyle, także dziękuję za oglądanie. Niezmiennie proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, bo to też mnie motywuje do dalszego działania, do rozwijania tego kanału i do poświęcania temu czasu. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.